Jestem niemal pewien, że takiej gry byście się nie spodziewali na tym kanale. Jako stary gracz lubię boomer shootery, lubię gry hack and slash, takie tytuły, gdzie no młody odbiorca się chyba nie odnajdzie albo może ich nie zrozumie.
It's also a land threatened by a horrific volcano, the likes of which the Earth has never seen.
A tutaj urocza gierka pełna równie uroczych, mroczących kiciusiów.
Once it erupts, the lava will burn.
Spojrzałem na ten tytuł z lekkim W D F z boku, ale patrzę, że ponad dziewięćdziesiąt procent ocen pozytywnych, gatunek chyba City Builder. Poczytałem, o czym ta gra ma być i stwierdziłem, że chyba mi się spodoba. Zauważyłem też, że niby jest to gatunek City Builder i mimo moich skłonności do bardziej brutalnych gierek uznałem, że taką uroczą gierkę sobie odpalę. Odpaliłem, no i okazało się, że jest warta materiału. osiemdziesiąt pięć ocen o rankingu dziewięćdziesiąt procent pozytywnych. Zobaczymy. Autorami jest tutaj mała ekipa Bad Optic Games, a wydawcami są HeroCraft, którzy na koncie mają sporo różnych takich nietypowych gierek, jeżeli chodzi o wydawanie ich. Jedną z ich kolejnych produkcji mam też na tablicy growej do ogarnięcia. Dzisiaj przed wami Catizens, czyli City Builder zmieszany powiedzmy z elementami Simsów oraz Rimworlda. Tak troszeczkę odczułem ten tytuł. Dlaczego tak? Spróbuję wam to opowiedzieć w trakcie materiału. Na pierwszy rzut oka ta gra może wyglądać jak jakieś mobilne coś przeniesione na peceta, ale tak nie jest. Może też em, wyglądać na grę nierozbudowaną, ale hmm... Tak zarówno jest, jak i nie jest. W ty, o tym w podsumowaniu. Dlaczego? Bo na razie jest to wczesny dostęp i tak, modele postaci oraz elementy interfejsu mają się tutaj zmienić. Z drugiej strony naprawdę można się tutaj trochę zaskoczyć, jakie mechaniki zostały wprowadzone. Zapłacimy za ten tytuł nie aż tak dużo, pięćdziesiąt osiem złotych, z przeceną z sześćdziesięciu pięciu, jeżeli jeszcze uda wam się wyrobić z tą em, wyprzedażą premierową. Na oferty na G dwa jeszcze musimy poczekać jakiś czas. Otrzymujemy dwa tryby w wersji wczesnego dostępu, kampanię oraz sandboxowo swobodny tryb. Śmieszkuje też trochę intro, w którym nasz narrator pauzuje to intro i sprawdza skrypt, czy koty na pewno jedzą kapustę. Tak czy siak, świat, z jakim się zmierzymy, to nie tylko uroczy city builder. Kreując nasze pierwsze dwa kiciuchy, poznamy ich statystyki. Bazowo mają powiedzmy cztery, ale za to mają dużo ciekawych perków. Mamy staminę, siłę, intelekt i szczęście, a jeżeli chodzi o perki, jest ich chyba przynajmniej kilkanaście, może nawet więcej. Bazowe to takie jak na przykład to, że kiciuch lubi spać w domu, albo lubi spać na piętrze, albo na dworze. Ale na przykład znajdziemy też takie perki jak to, że ktoś jest fluffy, czyli jest bardzo puchaty, co ma wpływ na różne inne czynniki mechaniczne, przede wszystkim związane oczywiście z wilgocią, czyli na przykład z deszczem. Ktoś inny jest na przykład drapieżny i lubi sobie pazury wycierać na budynkach, które w przyszłości będą się tym uszkadzać, no chyba że zbudujemy im drapaki. Jeden z nich może też być pacyfistą i tutaj przypomina się oczywiście pewien cytat z Bad Company dwa, którego dla dobra, powiedzmy młodszych odbiorców nie będę tutaj cytował. Innym razem na przykład Nasz kiciuch jest um, taki, że lubi zwierzaki i nie będzie atakowany przez dziką zwierzynę w lesie, ale z drugiej strony dostanie minusowe zadowolenie, jeżeli będzie zmuszony do upolowania dzika. I te perki są naprawdę bardzo, bardzo spoko, bo musimy dbać, by nasze kiciusie nie chciały opuścić naszej osady względem swoich humorów i są naprawdę od nas niezależne. Czyli na przykład um, jeden kiciuch gada z drugim kiciuchem i bardzo się nie polubią, ale oczywiście możemy kazać im rozmawiać ze sobą, ale ta opcja też może różnie wyjść. Mówiłem też, że gra właśnie ma elementy simsowe, tak? Tak, nie kłamałem, bo możemy wybrać jednego kotełka i kazać mu przywitać się z innym kotełkiem. Dzięki temu odblokujemy kolejne dialogi. Możemy go pochwalić, możemy z nim się pobawić, zaprzyjaźnić i to ma gigantyczny wpływ na inne mechaniki. Jeżeli jakiś kiciuch nie lubi się na przykład bawić, to ta opcja wywoła między nimi spięcie. Zrobiłem tutaj niezłą minę, unosząc obie brwi brodate z wrażenia. Przykład. Jeden kiciuch jest antysocjalny, taki piwniczak i on będzie się czuć źle w towarzystwie innych kiciuchów, mimo to, że ci go jakoś lubią i po prostu są przyjaźnie nastawieni, ale on czuje się źle. Za to doskonale spisuje się w robocie, gdy pracuje sam. I bywa tak, że nasze kitku się zaprzyjaźnią tak bardzo, że mają bonusy, gdy są gdzieś razem blisko, a innym razem są wkurzeni, bo ktoś, kogo bardzo nie lubią, no jest w pobliżu. Potrafią się nawet pobić i czasami tak, że drugi leży powalony i trzeba go podnieść. A kto wie, może nawet się da, powiedzmy, adwersarza wręcz, no, zabić permanentnie. Bardzo fajna sprawa, ale jest też coś bardzo ciekawego, ale o tym za moment. Niestety gra ma małą problematyczną rzecz na start. Jest nią blokowanie swobody gracza. Z jednej strony wstępniak do Catizens pozwala nam na swobodę, na klikanie czego chcemy, robimy co chcemy, ale z drugiej strony ten wstępniak pokazuje pewien bardzo duży problem, jaki ta gra ma. Cały czas ten system, powiedzmy wstępniakowy, dostaje wylewu. Dodatkowo niestety ohydnie wygląda mleko. No niby Catizens gra o kiciuchach, prawda? Ale jednak wszystko, co nie odkryliśmy, jest tutaj mlekiem. Nawet jak odkryliśmy, to pokrywa się to z czasem taką mocną teksturą jakby mleka. Wygląda to naprawdę ultra irytująco, gdy lekko przesuniemy kamerę. No i ekran jest dosłownie biały, bo tylko widzimy to, co nasze kiciuchy widzą. Moje kiciuchy się też pobiły w samouczku, ale nie wiem dlaczego, bo pasek z wyjaśnieniem zasłania mi inne menu z samouczka. No naprawdę jest to trochę krytycznie źle zrobione. Później do tego interfejsu się oczywiście przyzwyczaimy, ale jednak gra zro- zrobiona jest trochę na szybko i te elementy interfejsu nie przetestowano, że możemy je przeskoczyć jakby za szybko, albo mogą one się nakładać jeden na drugi. Możemy też kamerą wjechać w górę, no więc tego typu sprawy. Najgorszy jest właśnie ten interfejs w samouczku. Później jest już ok. W samouczku działa to tak, że na przykład poklikamy coś za szybko niż samouczek chce, pojawia się jakieś wielkie czarne pole, że tutaj proszę kliknąć, ale tego nie ma, bo przeszliśmy trochę za daleko, za szybko.
Ważne jest to, że autorzy jasno mówią, to taki placeholder, a nie coś umyślnie zrobione źle i na stałe. Zdają sobie sprawę z tego, że to ma być zmienione i mimo że ludzie w ocenach na to narzekają, na ten interfejs, to jest to na pewno do zmiany i do ulepszenia. Na szczęście, zmieniając pewne powiedzenie, it's not a feature, it's a bug. Oni doskonale o tym wiedzą, to będzie zmienione. Jeżeli chodzi o dalsze pozytywne cechy naszych kiciuchów, w kampanii możemy zaliczyć konkretne punkty, coraz trudniejsze. W sandboxie budujemy sobie do woli na dużej mapie zawierającej aktualne cechy gry. Nasze kitku muszą mieć zawody. Najlepiej jak są dopasowane do statów i do perków oczywiście, a także wbijają poziomy. Na przykład mamy rycerza, wojownika, ale możemy bezrobotnego kiciusia poprosić, by był uczniem takiego wojownika. Albo bezrobotny może oczywiście sam o to poprosić, jeżeli mu każemy. Bez pracy nie znaczy, że ten ktoś, w sensie kiciuch, nic nie robi. Zbiera surowce, rąbie drewno, kamulce zbiera czy rudy. I po czasie ten kitku może stać się też profesjonalistą, by móc potem uczyć innych. Kiciuchy muszą się też myć, <laughs> najlepiej w łaźni, ale mogą się też wylizać. Mogą złapać pchły, a my możemy zrobić, albo powiedzmy kupić od handlarzy obroże. I te pchły mogą też przeskakiwać na inne kiciuchy. Albo kitku mogą zjadać koci miętkę, mając zarówno bardzo duże bonusy pozytywne, jak i efekty od odstawienia tego cudownego czegoś. Z czasem będziemy też atakowani, a nasz jeden rycerzyk nie wystarczy przez dziki, przez bandyckie szczury, albo nawet przez nieumarłych. Musimy awansować wojowników i łuczników, dając im kolejne perki, a także ekwipunek. Aby go robić, musimy mieć kuźnię i kowala, albo kowala i uczniów. To jest naprawdę fajny system. Musimy zacząć dbać też o jedzenie, więc trzeba też sprowadzać za złotko lub zaakceptować nowe kiciuchy do naszej wioski. Jednak te są nubkami, nie potrafią jeszcze tak dobrze ogarniać pól uprawnych na przykład, jak ci bardziej zaawansowani, wyle- wylewelowani. Catizens bazuje też dość mocno na spełnianiu zachcianek kiciuchów. Chociaż zaprojektowano to na razie trochę średnio, wymaga to testów. Kiciuch chce, byśmy postawili sześć obiektów ozdobnych, ale my nie możemy ich jeszcze w ogóle stawiać. Tak czy siak, warto to robić, bo dostaniemy w zamian nowe budynki, nowe obiekty, które czasami się przydają. Na przykład dostaniemy drapaki, a jakiś kiciuch po prostu chce się na czymś wydrapać. Może się oczywiście wydrapać na budynku, ale jak mówiłem, ta mechanika zostanie z czasem rozbudowana i lepiej będzie, żeby wydrapał się na drapaku. Przejdźmy na razie może też do problemów i wad tej gry. Jestem też mocno przerażony logiką w grach, jak bardzo dziwne mechaniki coraz częściej widzimy w grach tego typu, jak autorzy kompletnie mają trochę wywalone na to, żeby je sprawdzać. Kotek jest smutny, bo jest brudny, to idzie się umyć. Teraz jest jeszcze bardziej smutny, bo jest mokry i jest fluffy.
Aż mi szare komórki po prostu wytrysnęły z ucha i oblepiły ścianę, że da się spełnić jakieś żądanie kiciucha, żeby po prostu poprawić jego nastrój, a on w zamian za to dostaje jeszcze gorsze perki niż miał. Coraz więcej mamy gier, których autorzy sami chyba nie grają w swoje gry. Mamy zadanie od kiciucha: ulepsz market, którego nawet na początku gry nie mamy dostępnego, ale on chce ulepszenia czegoś, czego nie możemy mieć w grze jeszcze. To, że autorzy klasycznie nie grali w swoją grę, udowadnia fakt, że możemy postawić obozowisko na stadzie dziewięciu dzików, których nie mamy jak pokonać, bo mamy tylko jednego wojownika. Gra jest też w pewnym momencie walką, no, ach, trochę z mechanikami, bo tylko tak można to nazwać, no po prostu z mechanikami wizji autorów, czyli mm, zmieść jak najwięcej budynków w jak najmniejszej możliwej bazie, bo inaczej zjecie dziesięć dzików naraz, kiedy nie masz jeszcze kiciuchów do tego, żeby z nimi walczyć. Kilka poziomów restartowałem właśnie tylko dlatego i spędziłem nad niektórymi mechanikami godzinę, tylko dlatego, by to po prostu restartować i trafić tą wioską w te najlepsze możliwe miejsce. Ogromną wadą Catizens jest gigantyczna ilość tych budynków, po prostu ich wielkość tych budynków w stosunku do wielkości mapy, jaką mamy do wykorzystania. Takich wylewów wczesnodostępowych jest tutaj dość sporo. Kiciuchy uciekają z walki z dzikami albo z zombie, z przeciwnikami do innych przeciwników. Brawo! Zamiast do centrum wioski czy coś w tym stylu. Jak źle zbudujemy most, to też nie możemy go rozciągnąć, nie możemy go dobudować, musimy go zniszczyć i zbudować ponownie. Możemy też przekroczyć content gry, jaki jest dostępny na danej mapie. Gra mówi nam, że odblokowaliśmy kolejny budynek, bo mamy na przykład zbrojmistrza z rynku poziomu drugiego, ale nie możemy tego budynku postawić na tej mapie, bo ona jeszcze go jakby nie dozwala, tak? Ale masz ten budynek, ale nie masz, ale masz, ale nie masz. Kiciuś jest charming, ale jednocześnie jest mean, czyli jednocześnie Kiciuch jest kochający, ale jednocześnie da każdemu w pyszczek za pierwszą lepszą rozmowę, więc trochę to się wyklucza. Autorzy używają tego samego, powiedzmy, zwrotu, trochę innego zwrotu niż coming soon. Uz- używają zwrotu N Y I, co znaczy chyba prawdopodobnie not yet implemented. I czasami zastanawiamy się, czy ten feature jest już zrobiony, czy jeszcze nie jest, bo czasami się to po prostu miesza. Chociaż też śmieszkowo się robi, gdy nasz Kiciuś chce kogoś podnieść, rannego, i musimy mu tego rannego jakoś zrobić, tak? Kiciuch ma takie zadanie dla nas jako gracza, że chce podnieść kogoś rannego i musimy zrobić kogoś rannego. Inny Kiciuch ma fajną minimisję. Chciałbym komuś walnąć z bańki prosto w kotełkowe czoło. Tak, są takie misje, że kiciuchy chcą się po prostu bić między sobą. Problemów jest naprawdę sporo. Jeden z naszych zginął pod fortem wroga i tam jest jego grób, tego martwego kiciusia. To jeden z kiciuchów pójdzie pod ten fort zabić się, bo on chce opłakiwać innego kiciusia przy grobie. Więc bardzo dużo takich wczesnodostępowych, dziwnych mechanik tutaj jest. Finalnie, moja przygoda z wczesnym dostępem Catizens Była naprawdę ultra wciągająca. Na początku spędziłem tutaj niemal dwadzieścia godzin eksperymentując na kampanii oraz na tym trybie sandboxowym i właśnie gdy ukończyłem kampanię, zaczęły się trochę schody. Kampania starcza w tej wersji z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na dosłownie maksymalnie dwie trzy godziny. Patrzymy, że musimy rozwijać się od brzegów tej wyspy po sam wulkan, ale ta kampania w tej wersji jest naprawdę ultra krótka i bardzo rozczarowująca, że ona się kończy tak wcześnie. A tryb sandboxowy niestety zarzyna procesor. Gra ma bardzo małe wymagania i nie kopci sprzętu do momentu, aż nie odpalimy mapy swobodnej. Mapy w kampanii działają naprawdę bardzo fajnie, a mapa trybu swobodnego minus sześćdziesiąt F P S ów bez postawienia czegokolwiek. Mamy już maksymalnie tylko trzydzieści klatek. Te nagłe odcięcie przyjemności z tej gry odcina też w moją w pełni pozytywną ocenę, ale zatrzymuje ją na razie w tej wersji na ocenie OK z plusem. Miniaturka lekko zielona. Ta gra ma naprawdę świetne pomysły, w które wpleciono te kiciuchowe mechaniki i są one przeniesione jakby na naszych mieszkańców. Takie typowo kiciuchowe rzeczy, które kiciuchy robią, są przeniesione na mieszkańców. Jest to bardzo fajnie zrobione. Kiciuchy mogą się wzajemnie iskać, <laughs> mają wzajemne simsowe opcje, mamy lekkie elementy powiedzmy rimworldowe klasy oraz poziomy umiejętności, jakby klasy tych mieszkańców. Inteligencja działa też bardzo dobrze, poza tymi małymi wylewami. Tego typu jak nagrobek na bazie przeciwników, tak? Ale poza tym nasze kiciuchy naprawdę bardzo porządnie wykonują swoje zadania, mają bardzo fajnie zrobione priorytety, działa to naprawdę bardzo dobrze. Zaskoczyła mnie masa mechanik. Nasze kiciuchy mogą trafić do niewoli szczurków i musimy takiego kiciucha odbić. Trochę irytują takie dziwne rozwiązania, gdy nasza osada jest otoczona dookoła rzeką, ale i tak potrafi się pojawić wilk, który biegnie z tego mleka dookoła mapy, z brzegu rzeki dosłownie, właśnie na naszą wioskę, on się tam po prostu respawnuje. Mam nadzieję, że ten tytuł zostanie pod wieloma względami poprawiony i rozwinięty, bo naprawdę ilość oryginalnych mechanik tych kiciuchowych i klimat tego całego, powiedzmy, kiciuchowego budowania survivalu troszeczkę jest tutaj zrobione naprawdę nieźle. Dlatego ode mnie miniaturka lekko zielona, może zdecyduje się też na lajka czy na Steamie, zobaczymy. Na koniec klasyczna scenka podziękowalna czterdziestu osobom, które uważają, że ten paskudny kanał warty jest wsparcia. Na kanale lądują kolejne indyczki i miałem też w planach audiolog, ale będę musiał go albo przepisać, albo zrezygnować, bo porusza on rzeczy, za które YouTube potrafi zdejmować filmy. No cóż, dość typowa cenzura, niezgodna trochę z tym, że taki temat po prostu się porusza. YouTube potrafi zdjąć film za publicystykę dotyczącą tematu, uważając, że jest to popieranie pewnych skrajności, gdy nie jest, a jest to publicystyka starająca się nagłośnić pewien problem. Pomyślę jeszcze, co z tym zrobić. Na pewno będzie to temat bardzo gorący, no ale zobaczymy. Tyle.